Szanowni Państwo, z wielką radością witam wszystkich bardzo serdecznie na otwarciu naszej nowej fabryki. Dzisiejszy dzień to szczególny moment w historii naszej firmy, ale również w historii całej grupy P B I. Z dumą inaugurujemy inwestycję, która stanowi kamień milowy w dalszym naszym rozwoju. Projekt, który dzisiaj inaugurujemy, jest to linia do produkcji wieloskładnikowych nawozów mineralnych. Otwieramy nowy rozdział w historii naszej firmy. Jestem przekonany, że nasza praca przyniesie korzyści nie tylko nam, ale przede wszystkim odbiorcom końcowym, jakim będą rolnicy. Stosując nasze produkty, bo, bo już dzisiaj produkujemy kilka rodzajów nawozów, tutaj w Wojnowicach będziemy produkowali kolejne. Stosując te produkty, będą mogli wytwarzać żywność, zdrową żywność w sposób ekonomiczny, ale i ekologiczny.